Powiem wam, do jakich zjebanych, no niestety, wniosków dochodzę. Że bycie świadomym w dzisiejszych czasach to tak naprawdę bardzo często bycie samotnym. A no kurwa, dlaczego? No bo ty dopierdalasz pociągiem, biznes klasą bardzo często, Shinkansenem, kurwa, zadupcasz 500 na godzinę, a inni jadą jakimiś tam składami, kurwa, podmiejskimi, jakieś tam pendolino, jakieś coś inne. I kurwa w innym w ogóle kierunku. Kompletnie nie jest po drodze. Już nie chcę na razie wchodzić w tematy, ale tak patrzę, nawet rodzinnie, tu brat, siostra, czy wujek, ludzie. No to są, często rodzisz się w jakiejś tam rodzinie, to są przypadkowi kurwa ludzie, zupełnie inne zainteresowania. Każdy robi co innego. Już pomijam fakt, że jeden drugiemu często dupę obgaduje. Zaraz mamy tą Wigilię, kurwa. Ja już dziękuję, kurwa, za te spędy. Ja naprawdę już podziękowałem. Pierdolę. Wolę swoje towarzystwo, kurwa. Naprawdę. Bo to się często, kurwa, źle wszystko kończy, kurwa. Ludzie później, kurwa, skrawek ziemi zostawiają metr na metr, kurwa, i się zabijają o to. Brat z bratem, kurwa. No to jest popierdolone. Ludzie. Jeżeli ludzie się tak naprawdę nie kochają i nie są dobrzy dla siebie, dobrze o sobie myślą, chcą dobrze dla drugiego, tak szczerze, naprawdę, a nie bo wypada, to niech spierdalają. I trzeba, kurwa, odstawić to, że to, kurwa, rodzina, nie rodzina. To są przypadkowi, kurwa, bardzo często ludzie. Ja wiem, że dzisiaj hejt za chwilę poleci, ale taka jest prawda. Dużo nad tym myślę, kurwa, ostatnio. I tak to mi się wszystko składa. Spokój. Ducha, twojego ducha i twój spokój jest najważniejszy.